Cześć i czołem! Klucki z mermyrdą. Jeśli wiecie, co to jest mermyrda, piszcie w komentarzach. Ja nie mam pojęcia, ale tak się mówi. <laughs> Trochę nas nie było, wracamy z powrotem z naszą budową. Słuchajcie, nie było nas trochę, bo realizowaliśmy zdjęcia na kanał Siniat Polska, ekipa remontowa działała. Czego efektem są oto dwa wygipsowane pokoje, jeden po mojej lewicy, drugi po mojej prawicy, dzięki własnej krwawicy. Słuchajcie, jeśli jesteście ciekawi, czym żeśmy gipsowali, jak to nam wyszło, zapraszam serdecznie na ten kanał. Co 2 tygodnie pojawiają się jakieś odcinki z naszym udziałem, także zapraszam, też tam jest ciekawie. Tu tylko mogę Wam uchylić rąbka tajemnicy, że gładź, którą żeśmy nakładali, jest to Nida Excellence i jest to gładź bez...
Rozlewna.
Gładź rozlewna, czyli gładź, która nie wymaga piórowania. Nakładamy agregatem, zostawiamy i rozlewa się, zobaczcie, nie wiem, czy będziecie widzieć, ale tu praktycznie to jest struktura, można powiedzieć, takiej farby z barankiem.
No widać, no.
Generalnie jak tutaj właściciel przyjechał wieczorem, żeby zamknąć okna, to myślał, że ten pokój żeśmy po prostu pomalowali, nie? Taka ciekawostka. Ten pokój został innymi masami nałożony, między innymi Nida Pro i Nida Effect. Widzicie, że wiatraki chodzą.
Majster kupił.
Majster specjalnie na te upały afrykańskie, które idą do nas, zakupił dwa takie wiatraki, ale też po to, żeby po prostu gładzie nam podosychały, więc wiatraki chodzą, buczą i dają radę. A my dziś będziemy... Co?
Mogę jeszcze powiedzieć, że są takie zajebiste, że aż Krzysiu też sobie takich kupił.
A, no wiecie, jak zobaczycie u Krzyśka z Remont for You taki wiatrak, to będziecie wiedzieli, skąd on dostał namiar. <laughs> Słuchajcie, a jak już jesteśmy przy Krzyśku z Remont for You, to nie wspomnę, nie omieszkam wspomnieć, że wjechał agregat od Krzycha, czyli Mark 7, bo wszystkie kolejne pomieszczenia, które zostały jeszcze do zrobienia, czyli przedpokój, wiatrołap, salon i częściowo kuchnia, zostaną narzucone już z agregatu. Nie? Także wiecie, kanał się rozwija, skillsy się nabywają, nie będziemy machać wałkiem, zrobimy to w nowoczesnym wydaniu, a wy będziecie robić to razem z nami. I teraz część pomieszczeń jest już zagruntowanych, a część nie mogła być zagruntowanych, bo były tutaj po prostu, wiecie, masy jakieś i masa innych rzeczy, które nam przeszkadzały. Jest nasz piździk mały, jakby ktoś nie wiedział, tak żeśmy ochrzcili tego Wagnerka. Jest to nasz mały piździk, pierwszy agregat, który się pojawił u nas na kanale i powiem wam szczerze, że to, co miał zrobić, swoje zrobił. Nawet malował na inwestycjach, tak więc uznajcie, że jeśli amatorski Agregat potrafi na inwestycji się sprawdzić, to znaczy, że fachowcy chyba są dobrzy. <laughs> Na chwilę obecną on nam służy już jako urządzenie do gruntowania, w sumie najlepiej się sprawdza. Więc grunt już jest zalany, wymieszany 1 do 1 z wodą. Jest to grunt zwykły, taki akrylowy. I teraz będę gruntował te ściany. Słuchajcie, one wcześniej zostały, w odcinkach chyba już widzieliście, że zostały już odpylone, znaczy odpylone i przeciągnięte żyrafą, żeby po prostu zebrać to mleczko, które się tutaj zgromadziło podczas nakładania tynków, ale też żeby się pozbyć wszystkich nierówności. I zobaczcie, że ściana w tym momencie się nie pyli, ale zostawia taki, no taki osad, nie? Taki pyłek. I żeby po prostu gładź nam się dobrze złapała, musimy to zagruntować. Dlatego też...
To się nie pyli, czy się pyli?
Znaczy to się już nie pyli, bo to wiecie, odkurzyłem nadmiar, ale jeszcze trochę zostało, nie? Więc teraz to trzeba po prostu związać ze ścianą. I powinno być dobrze, tak więc ja zakładam maskę.
Ale poczekaj, to może sobie karton gipsu rzucimy pod spód, bo i tak będą potrzebne pod gładź.
Tak.
A dobra, zakładam zaraz maskę, zakładam okulary i będziemy gruntować. Pamiętajcie, że jak robicie cokolwiek, czy gruntujecie agregatem grunt, czy malujecie, czy będziecie robić natrysk, pamiętajcie, żeby tą krawędź, styk podłogi ze ścianą zabezpieczyć, bo agregat dmucha mocno i wszystko to, co jest na podłodze, a wiedzcie, że podłogi na budowach nie są czyste i raczej nie proponuję, żebyście jedli z nich, <laughs> zabezpieczyć chociaż taką płytą kartonową, żeby po prostu to, co się uniesie z podłogi, nie wbiło wam się tutaj w ścianę, bo potem będziecie tylko bluźnić, zrobi się wam tak zwany efekt tarki, no i nie będzie to za fajne. Tak więc pomagam majstrowi i widzimy się na gruntowaniu.
Moi mili, zanim zaczniemy nasz sufit nakładać po całości z agregatu, musimy sobie pamiętać o tym, żeby było połączenie na Q2, czyli po prostu poszerzenia naszych łączeń fabrycznych, jak i ciętych zrobione. I my tu mamy to wykonane. Widzicie, że jest tu już warstwa gipsu założona i tu nie będzie z tym problemu. Natomiast nie porobiliśmy jeszcze dziurek. To jest tylko masa pierwsza, czyli ta konstrukcyjna i ona na tych dziurkach też powciągała i to jest ważne, żebyśmy też nie zapominali o tym, że te dziurki powinny być uzupełnione, żeby potem nie były widoczne.
Patrz, jak śpią.
Ojejku, jakie słodziaki. Wracamy tutaj z powrotem do tematu, bo dzwonił właściciel. Jakiś taki, nie wiem, dzisiaj jest, co to dzisiaj jest? Piątek, czwartek, czyli prawie piątek, a jak piątek to weekend, a jemu się na życie nie ma.
Czwartek.
No ale <laughs> pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Dobrze, na czym skończyłem? To, że trzeba te dziurki wyszpachlować, żeby po prostu no, nie było ich widać potem na dwóch warstwach gładzi. I teraz tak, możemy sobie wziąć szpachelkę, możemy wziąć sobie drabinę i możemy każdą dziurkę pojedynczo sobie łatać, ale jest prostszy sposób. Bierzemy sobie taki wałeczek, krótki do gładzi, on ma chyba 7 cm i proszę bardzo, nakładamy gładź, paseczek, nie musi być tej masy dużo. Proszę bardzo, naprawdę to szybko, łatwo idzie. I teraz bierzemy sobie nóż, majster. No i ciach. I mamy to zrobione. I teraz dwie osoby, jak coś takiego robią, jedna osoba nakłada masę, druga ściąga. Słuchajcie, jesteśmy w stanie cały taki dom w jakieś 15 minut zrobić, przy czym nie używamy żadnych drabin, nie drabin, wszystko robimy z podłogi, więc wiem, że wielu z Was zna taki patent, ale to jest z Ameryki, ale to jest akurat taki trik dla tych, którzy może tego patentu jeszcze nie mają, a będą robić u siebie gładź w domu. Tak więc,
Można wałek wziąć do malowania z grubym włosiem.
no właśnie, bo tak
I na taśmę klejącą zwykłą szpachelkę.
naprawdę nie musimy używać wałków specjalnych do gładzi, żeby gładź nakładać tym wałkiem. Wiadomo, że są wałki, używamy, ale jak macie do zrobienia jeden pokój, no to po co wam wydawać, nie wiem, 60-70 zł na wałek, jak można to samo zrobić wałkiem za 5 zł. I powiem wam szczerze, że też da radę, tym bardziej, że te wałki wcale nie są jakieś idealne, jak każdy wałek musi trochę przerobić, zanim przestanie gubić włosie, a te gubią włosie na samym początku i tak naprawdę na pierwszej budowie, jak będą nowe, to pierwszą budowę będziecie wyciągać to włosie Z masy, dopiero na drugiej już jest z tym trochę lepiej. Nie? Tak więc my sobie to pouzupełniamy i widzimy się przy agregacie. Znajdujemy się zatem w pokoju, gdzie będziemy trzymać nasz agregat, żeby nam nie przeszkadzał. Zobaczcie, że majster tu już rozrobił masy z wodą, żeby były rzadsze, żeby nasz mark mógł go przepchnąć. Przyznam się, że żeśmy ostatnim markiem pracowali wczoraj, ale no jakby trzeba to złożyć, nie? A ostatni raz samodzielnie go składałem w tamtym styczniu albo lutym, już nie pamiętam, ale dzięki Krzysztofowi z Remont for You, proszę bardzo, Krzysztof mi nagrał tutorial,
Masz tutorial?
Witam. <laughs> Uszczelka, znaczy ta podkładka,
jak to złożyć.
ta taka zaślepka jakby kulki.
A teraz pokaż, jak sprężynkę wkładasz, to jest obojętnie z której strony?
Nie, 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 sprężynka tym takim bolcem do tego, do dołu i to wkładasz, musisz wcisnąć jakby, tylko tak, tylko polecam.
Do dołu. Tak więc widzicie, że Krzysztof nie zostawił nas samych na pastwę losu i będziemy mogli sobie złożyć to tak, jak to trzeba. Tak więc już opierdoliłem to olejem, tak jak Krzysiek powiedział. Przykręcam głowicę i zaraz będziemy sobie go <clears throat> nabijać. Tu jest jeszcze takie sitko, mam je nawet, ale ja mówię: Krzychu, a nie używamy sitka? A on powiedział: nie, sitko to jest tylko po to, żeby ci majtek nie wciągnęło. <laughs> Tak więc jeśli Krzychu tak mówi, to ja mu wierzę. Mamy wszystko zrobione, mamy parę dysz. Na razie wziąłem dyszę 641, jest to chyba dysza o największym średnicy otworu i sądzę, że taką powinniśmy dzisiaj psikać, aczkolwiek mam jeszcze 630 coś i 500 coś, ale zobaczymy, nie? Generalnie to pierwsze to jest kurde kąt rozwarcia, a drugie to jest w jakichś tam tysięcznych cala, czy jakichś tam milimetrach, czy innych otwór, nie? Tak więc słuchajcie, to wkładamy, to wkładamy, odpowietrzamy i psikamy.
I oto nastała ciemność. W zasadzie jest dzień, bo jest godzina przed 14, ale na szczęście udało się pozamykać rolety na szlifowanko. My już jesteśmy po szlifowaniu, wszystko. Największy sufit poszedł, kurde, śpiewająco. Powiem wam, że ten DWS 225, dzwonię do Jarosława, naprawdę daje radę, bo pamiętam, jak wcześniej u Krzycha pracowaliśmy na Festoolu Easy coś tam. Dobra maszyna zresztą, ale bez przeduszki przede wszystkim i cięższa, nie? To po takim suficie to cały dzień mnie karczycho bolało, a dzisiaj walnąłem ten sufit, ten sufit, sufit w małej łazience, w drugiej łazience, w wiatrołapie i w kotłowni, tak więc słuchajcie, kurde, maszyna... Dwie ćwiartki. Maszyna waży tylko 3 chyba i pół kilo bez węża, nie? I naprawdę powiem wam szczerze, że kurde, jak na sufity robi robotę. Zresztą ja chyba dla was nagram jakiś film o tym, ale to na przyszłej inwestycji, nie? I teraz tak, mamy to wszystko porobione, metry poleciały, naprawdę tarło się jak chrzan, <laughs> nie?
Pozostało tutaj w tych pomieszczeniach tylko doszlifować szpalety i dorobić tutaj takie, wiecie, tematy jak narożniki, bo tutaj nie dojeżdżałem. I najgorsze na budowie, moi drodzy, to jest jak wychodzą takie babolki. O, czyli tutaj była już obrobiona ładnie ościeżnica, bo tutaj generalnie drzwi do kuchni miały być bez drzwi, ale później się okazało, że drzwi jednak będą, tylko że będą drzwi przesuwne. I co się okazało, że drzwi przesuwne na zamówienie są takie, że trzeba zmniejszyć wymiar drzwi. Tak więc po gipsach, jak już tu już, wiecie, wszystko było zrobione, właściciel sobie dokleił 4 płyty, no i my to musimy teraz obrobić, tak więc wiecie, najgorsze <laughs> co może być, tak już macie gładź ładnie zrobioną, a nagle jeszcze trzeba rzeźbić. Dlatego dla wszystkich tych, którzy myślą, że sobie najpierw zrobią gładź, a potem na przykład będą wklejać parapety, nie idźcie tą drogą, nie? I tak to wygląda, ładnie się wszystko to zabiałkowało. Zobaczcie, że wszystkie pomieszczenia, oprócz chyba wiatrołapu, bo tutaj generalnie ta ściana zostaje, bo tu będzie szafa, to wiecie, powiedzieliśmy, słuchaj, jak chcesz, to my możemy ci to wygipsować, ale po co? <laughs> I tak samo sufity tutaj też są ładnie pogipsowane. Tutaj te pokoiki już były wcześniej pogipsowane, tak więc słuchajcie, jak na razie się zrobił straszny bałagan, ale powiem wam, że my to, o, klapnę sobie, my to sobie posprzątamy i będziemy musieli po prostu to wszystko sobie zagruntować, bo działamy w takiej kolejności, że po szlifowaniu wszystko zostaje obmiecione, ściany obmiecione. Mamy takiego fajnego ustera. Jak to się nazywa? To jest...
Uster, no. A tam jest w tym salonie.
Już wam pokażę. Generalnie pozazdrościliśmy Domanowi, pozdrawiamy cię. On też ma takiego ustera, ale zresztą kurde tutaj nie tylko oni, bo dobrzy fachowcy mają takie rzeczy. Słuchajcie, takim usterkiem sobie to wszystko obmieciemy, nie? I ze ścian obmieciemy wszystko z podłóg, to wszystko zostanie odkurzone. Później będziemy robili tak zwany natrysk gruntem pół na pół z wodą. Niektórzy mówią, że stosują już zamiast gruntu na przykład zwykły primer, ale no nie wiem, ja to wolę jakoś trochę te ściany związać. Co prawda zwykle mieliśmy śnieżkę grunt na budowach, ale właściciel czytał w internecie, że ponoć śnieżka grunt wali amoniakiem i że ludzie się tutaj skarżą, że ciężko ten zapach wybawić później.
Amoniaki.
Nie wiem, nam się nigdy jeszcze nie zdarzyło, a na kilku już żeśmy budowach malowali śnieżką grunt.
Nie.
Za to mamy jakiegoś Beckersa, primera. To była jakaś po prostu chyba najtańsza opcja W promocji z marketu jakiegoś budowlanego i później po tym pół na pół gruntem z wodą będziemy sobie wszystko białkować na biało, żeby było po prostu ładnie. A może jeszcze tak zrobimy, że po zagruntowaniu pół na pół gruntem z wodą zrobimy sobie zaprawki, je sobie zeszlifujemy i później walniemy primera. Już takie ściany będą ładne, nie? Na gotowo i na tym etapie zakończymy naszą działalność na tej budowie, bo ogólnie działalność jak najbardziej będzie się rozwijać. Nie? Chciałaś coś, Dziubek, powiedzieć, jak ci się pracowało z gipsami?
Bardzo dobrze, fajnie mi się dorzucało do kotła.
Także
Bo to było jeszcze w tym odcinku.
<laughs> mieliście możliwość zobaczyć, jak wygląda proces od nałożenia do wyszlifowania. Zwykle na budowach jestem cały upierdzielony od kurzu, ale dzisiaj ja po prostu leciałem metry, a majster doszlifowywał w narożnikach, więc on wygląda jak syn młynarza, a ja nie. Tak naprawdę ja najbardziej to się brudzę wtedy, kiedy opróżniam worek. Tutaj akurat żeśmy sobie już worek opróżnili.
Opróżniłeś?
Tu mam chyba trochę urobku z łazienek, ale powiem Wam szczerze, że rozwiązanie takie, jakie jest w tym odkurzaczu, czyli wór taki wkładany, wsadowy, fajne rozwiązanie.
Łazienek.
Byłem na początku trochę sceptycznie do tego nastawiony, bo byłem przyzwyczajony do takich worków, wiecie, gdzie tutaj się wkłada w tą rurę, nie? I tyle. Ale powiem Wam, że tak, jak macie pełen już towar, to tylko wyciągacie i całość idzie do śmieci. Później szybko się to aplikuje, tak więc ja jestem tam akurat zadowolony, a pomimo tego, że filtr bezpośrednio, wiecie, ma jakby styczność z urobkiem, no bo jakby ten wór jest otwarty, nie? To mimo tego powiem Wam, że on się tak strasznie nie przypycha. Jest taki jeden, o proszę bardzo, ale
I się sam otrzepuje, nie?
on się otrzepuje dosyć często i powiem Wam szczerze, że w ogóle nam nie pyli. Po wszystkim tylko to wystarczy sobie przeczyścić, załadować na nowo i git. Także widzicie, że bardziej uwalony jestem od samego jakby opróżniania tego kurzu niż szlifowania, tak więc czysta robota w końcu.
A jak Krzysiek miał, ja mogę cię jeszcze zapytać, bo jak Krzysiek miał swój odkurzacz Starmixa, to nie było tak, że ten Starmix trzeba było zatrzymać swoją pracę, otrzepać, a tutaj po prostu cały czas możesz na nim pracować, nie?
Tak więc no. No tak, bo Krzychu miał jeszcze ten Starmixa bez automatycznego otrzepywania, ale teraz ma Boscha i ten jego Bosch też ma automatyczny otrzep, tak więc każdy trzepie się automatycznie.
Aha.
<laughs> Dobra, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądało pomalowane na biało, to serdecznie <laughs> zapraszam.
Tak samo.
Strzałka.